I will follow you, follow you down.
Witam się, kochani, serdecznie w, z Wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj weekendzik, a jak jest weekendzik, to yy, zbieram się, wiecie co, do centrum, do Dublina. Yy, może coś dla Was nagram. Chcę wpaść do Primarka takiego dużego u nas na O'Connell Street, yy, bo chcę zobaczyć pościele lniane, które polecała Hania. Yy, no i co tam jeszcze? Yy, jadę też do fryzjera, bo chcę zrobić sobie włosy. A jakie? No to zobaczycie. Mam nadzieję, że wyjdzie kolor dobry, bo <laughs> ja już mam takie przeboje z tymi yy, fryzjerami, że naprawdę. No dobra, no to odezwę się do Was później, jak już będę w Primarku prawdopodobnie.
Jestem w, w Primarku i wiecie co, szukam kolekcji lnianej, ale zobaczymy, co mi się uda znaleźć. Jest bardzo dużo ludzi. No i zobaczymy, gdzie tutaj jest, bo nie mogę nic znaleźć, powiem Wam. O, tutaj coś fajnego się pojawiło. Zaraz obejrzymy i dam znać. Zjeżdżam teraz na dół i będę oglądała gospodarstwo domowe, a głównie chodzi mi o pościel. Zobaczymy, czy mi się uda znaleźć. Kurczę. Piękne są te rzeczy, powiem Wam. Ale zaraz zapytam chyba pani, czy mają pościel lnianą. Przepiękne są rzeczy, ale no nie mogę tego lnianego znaleźć. Tutaj mają takie fajne zapaszki. Kurczę, no ja nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie to może być.
No kochane, ja tam w, u fryzjera tylko kawałeczek nagrałam, bo nie miałam tak za bardzo możliwości. No i co? Włosy zrobione, jestem zadowolona. Mam taki fajny, szary, taki mysi kolor, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Miałam też dużo nałożonych w ogóle preparatów odżywczych, ponieważ włosy musiały być najpierw rozjaśniane. No i co? I kolor się prezentuje fajnie, jestem zadowolona w końcu. Yy, przyjechałam właśnie do domu. No i co? Trochę mi zeszło parę godzin. Będziemy chyba, nie wiem co tam jeszcze będziemy dzisiaj tworzyć, ale jakbym się nie odezwała, to Yy, najwyżej to później, ale chcemy jeszcze jechać nad morze, więc będę się odzywała do Was pewnie z nadmorza. Jeszcze zobaczymy, co tam będziemy działać. Chciałam Wam polecić, yy, polecić. Może później Wam wspomnę na temat tej henny, bo robiłam sobie teraz taką hennę, naturalną hennę do brwi, yy, ponieważ ja ją kupiłam w takim sklepie ze zdrową y, żywnością, z takimi, mówiłam Wam, że tam mają kosmetyki też właśnie yy, takie naturalne i pani mi poleciła jakąś ukrai- rosyjską czy ukraińską, no mniejsza o to, ale poleciła mi hennę do brwi i powiem Wam, nałożyłam na dwadzieścia minut i kurde, powiem Wam, że dało radę, dało radę, wyszedł kolor, bo te niektóre henny takie, co kupuję żelowe w Rossmannie czy gdzieś, to one mi słabo łapią, muszę bardzo długo trzymać, a ta dwadzieścia minut i dała radę. Pokażę później Wam opakowanie, kosztowała tylko siedem sześćdziesiąt i fajna sprawa, naturalna, no to kurde, po co sobie, co, po co wiecie, przepłacać pieniądze, kupować tam, nie wiem, za piętnaście czy koło dwadzieścia złotych w Rossmannie i mają jakieś składniki chemiczne, a tutaj jest naturalna ta henna, więc później Wam pokażę jej opakowanie, a teraz na razie zbieram się i lecę. No jestem, kochane, przyszłam już, wygrzebałam z tych moich zapasów kosmetycznych tą hennę. No i chcę ją Wam bardzo polecić. Tu w tle towarzyszy mi Budda. Wiecie co? Zakupiłam sobie takiego pięknego Buddę i jak właśnie, ja zawsze chciałam mieć takie coś w domu, bo ja w ogóle bardzo lubię takie dodatki i takie rzeczy, wszystko związane z takimi świątyniami właśnie, z Buddami. Dlatego też zaczęłam pić herbatę matchę, bo jest mega zdrowa. Ona też pochodzi od buddystów, którzy w klasztorach prowadzą przeróżne modlitwy kilkugodzinne podczas dnia. To tak wycisza, uspokaja. Ten Budda też mnie mega, mega tak nastawia pozytywnie i zawsze mi towarzyszy, jak robię sobie jakieś ćwiczenia takie oddechowe, jogowe, czy jogę, jak też sobie czasami właśnie yy, praktykuję. Odstawiam go na miejsce. No i też mam, wiecie co, taki fajny sobie kupiłam właśnie od Ani Skury. Ania prowadzi swój sklep, który się nazywa Nysa albo Nasa. Swój sklep na Instagramie i właśnie z Bali z, zamówiłam sobie taki piękny właśnie kamień, który to jest różowy kwarc. O, na temat różowego kwarca możecie sobie poczytać. Ja sobie akurat wybrałam różowy kwarc, bo wiem, że to akurat tak do mnie trafia i jest no dla mnie, dla mojej osoby.
Dobra, ale nie o tym, bo tak się rozgadałam na temat tego Buddy, bo mnie właśnie tak nastroił. No i co? Chcę Wam pokazać tą oto hennę. Zobaczcie. Oczywiście wszystko po, po rosyjsku, tak? No, wszystko po rosyjsku. Tak, po rosyjsku wszystko jest napisane. Ale tak się prezentuje opakowanie, siedem dziewięćdziesiąt. Możecie w, w takich sklepach ze zdrową żywnością czy coś popytać o takie produkty. Ja Wam jeszcze raz tutaj y, tak Wam wy, wyś, znaczy pokażę, żebyście sobie dokładnie zrobiły czy zrzut ekranu. I tutaj mam kawałek naklejeczki po polsku i Wam czytam, co tutaj jest napisane. Słuchajcie. Naturalna kremowa henna do rzęs i brwi. Grafit kolor sobie wybrałam, czyli do rzęs tak samo, ale ja nie używam. Kremowa henna Fitox, Fitocosmetic to pierwsza farba do brwi i rzęs z maksymalną zawartością naturalnej henny. Jej skład nie zawiera amoniaku ani nadtlenku wodoru. Właśnie, to mówiłam, że właśnie yy, amoniak jest też w farbach, nie? Do włosów, właśnie to jest mega szkodliwe. Krem henna doskonale barwi brwi i rzęsy w głęboki, nasycony kolor. Henna została wzbogacona olejkami naturalnymi, łopianem, arganem, kakao, arniką górską oraz kiełkami pszenicy. No to wiecie co, same mega y, składy, które doskonale pielęgnują i odżywiają brwi i rzęsy. Sposób użycia. Zastosuj farbkę na oczyszczone brwi i rzęsy i pozostaw od piętnastu do dwudziestu minut. Spłucz wodą. Przed użyciem należy sprawdzić wrażliwość skóry. Okej, no i co? I taki jest skład. No powiem Wam, same olejki, tak jak mówiłam. Ja mówię, no siedem dziewięćdziesiąt za taki produkt, to aż byłam w szoku i mówię do tej pani, bo tam kupowałam też kolagen i więcej tam jakichś takich suplementów. I mówię, a właśnie tak mi wpadła w oko taka naturalna, kremowa y, właśnie henna do rzęs. I mówię, kurczę, jak ja mam zrobiony ten permanent, ale on już jest taki, wiecie, nieodświeżany, więc już jest taki wyblaknięty, tak samo jak tatuaże, bo to jest inaczej tatuaż, prawda? To y, sobie pogłębiam ten kolor rzęs, brwi y, różnymi hennami, ale już nie będę kupowała te, co właśnie mam z Rossmanna. Nawet chyba nie będę już ich używać, bo ostatnio trzymałam chyba z czterdzieści pięć minut i lekko co, y, można powiedzieć, użyło się. Y, lekko co złapało kolor, ale no, nie podoba mi się takie coś, bo ma i słaby, y, słaby właśnie skład, no i dużo chemii. A tu siedem dziewięćdziesiąt i dziewczyny y, bardzo szybko łapie, no i fajny kolor grafitowy. I tak jak mówiłam, no złapało mi mega szybko, gdzie ja jeszcze to robiłam przed tymi ciężkimi dniami, to wiecie jak to wszystko, czy jak się włosy farbuje, czy jak się robi w ogóle jakieś zabiegi kosmetyczne, coś, to zawsze właśnie organizm jest osłabiony i I zawsze tak słabiej raczej trzyma. To zawsze ciężej wychodzą te wszystkie zabiegi, jesteśmy bardziej wrażliwe, takie opuchnięte i ja pamiętam, jak chodziłam na depilację właśnie nóg, to jak byłam właśnie przed okresem, to tak mnie bolało, aż normalnie tam syczałam, nie wiedziałam w ogóle, co mam robić ze sobą, taką miałam wrażliwą skórę, ale tak jak mówiłam, przed ciężkimi dniami to tak jest u kobiet. Dajcie znać, czy wy też tak macie, czy jak macie ciężkie dni, to też tak przed ciężkimi dniami, jak jesteście, to jesteście takie wrażliwe i taka, tak was dopada. Mnie to nieraz dopada taka, takie coś, że jestem taka, kurczę, płakać mi się chce, nie wiem dlaczego, bo nie mam y, powodów. Jestem zdrowa i to jest najważniejsze, bo zdrowie jest najważniejsze. Y, były ciężkie dni, ale nie mogę mówić. Były ciężkie dni, ale już jest wszystko dobrze. No, to jest najważniejsze w życiu. Dobra, dziewczyny, bo tutaj mi się trochę oczy zaszkliły. No i co? I będę do Was się odzywać później, jak będziemy nad morzem. No i odezwę się do Was później, moje kochane. Więc do później. Mhm. No i co, kochani, przyjechaliśmy w nasze ulubione miejsce zjeść rybę. Tak jak Wam wspominałam, piękne kwiatki są. Jesień pełną gębą, ale dzisiaj mieliśmy siedemnaście stopni. Mieliśmy, mamy, teraz już się zeszło niżej, chyba około piętnastu jest. Troszkę chłodniej, ale jest bardzo ładnie. I smacznego dla nas, i smacznego dla Was. Świeża rybka z chipsami, czyli z fryteczkami i do tego sosik, yy, jaki, kochanie, bo już zapomniałam.
Sweet chili.
Sweet chili. Bardzo dobry jest ten sosik i będziemy szamać, więc do później.
No, kochani, jesteśmy nad morzem. Piękny widoczek. Pogoda dopisuje, jest słońce, bardzo fajnie. Ile mamy stopni? Nie wiem. Ile pokazuje ci?
czternaście.
No, czternaście stopni, jest bardzo cieplutko. No i idziemy maszerować, musimy spalić kalorie, bo kurczę, najedliśmy się masakrycznie. No i co, będę kończyć powoli, kochani moi, tego vloga, bo po, pospacerujemy. Zaraz będzie już ciemno pewnie.
Uuu.
I...
Musimy jeszcze lodzika zjeść.
A, jeszcze loda będziemy jeść. Mm, przy weekendzie to tak pyszne, nie? Pyszne, żeby zjeść lodzika. No dobra, kochani, to życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, zapraszam do subskrypcji. Kto nie subskrybuje, będzie mi bardzo miło. No i trzymajcie się. Pa!